Szanowny Panie Prezydencie Francji, piszę w sprawie mego męża, poety. Od lat 13 w pełnej izolacji, od lat 23 zamknięty w twierdzy. Siedzi przed murem w inwalidzkim wózku, coś po torturach w kręgosłupie zaszło. Był oskarżony o kontrrewolucję, a pan podobno zna Fidela Castro. Mąż mi pisał, że czuje się wolny i to jest prawda, jest i będzie ze mną. A ja po świecie błąkam się potwornym i szukam kogoś, kto by się tym przejął. Szanowny Panie Prezydencie Stanów, piszę w sprawie mego męża, poety. Od lat 23 izolowany, ma pojedynczą celę w ciężkiej twierdzy. Prezydent Francji nie mógł nic poradzić, a mąż mój cierpi za parę słów prawdy. I chyba wiedział, że prawda go zdradzi, ale nie myślał, że zdradzi go każdy. Pan się nie musi przejmować układem, proszę mi pomóc perswazją lub siłą. Mąż jest kaleką, marzeń nie ma żadnych, prócz tego byśmy wspólnie lat dożyli. Szanowny Panie, Pierwszy Sekretarzu, piszę w sprawie mego męża, poety. Od lat 23 podlega karze, naprawdę nazbyt ciężkiej dla człowieka. On nic nie zrobi, nic już nie napisze, będziemy żyli, jakby nas nie było. On w swoim wózku przecież tylko myśli o przyjaciołach, którzy już nie żyją. Nie proszę łaski, proszę o pogardę, jeden wzgardliwy ruch wszechwładnej ręki. Niech pan napisze, a poszli do diabła. I odejdziemy, i skończą się męki. Boże jedyny, dzięki Ci za siłę, którą nam dałeś na te długie lata. Bo choć osobno jesteśmy silniejsi od kata oraz od przyjaciół kata.